Jeśli chodzi o elektryfikację transportu publicznego, to tutaj mówimy przede wszystkim, prawda, o autobusach, których w Polsce w komunikacji miejskiej mamy flotę liczącą, tak jak my szacujemy, niemal 12 tysięcy pojazdów. Więc nie jest to jakaś gigantyczna liczba. Możemy sobie wyznaczyć jakąś realną perspektywę finansową, w której te autobusy zostaną w pełni zelektryfikowane. Rzeczywiście ten proces elektryfikacji autobusów w polskich miastach idzie całkiem dobrze, na tle nawet europejskim. Jesteśmy na piątym czy obecnie szóstym, już musiałem sprawdzić te najnowsze dane. Jeśli chodzi o udział autobusów elektrycznych we flocie, więc jest to bardzo dobry, bardzo dobry wynik. Ale rzeczywiście od samego początku proces elektryfikacji jest mocno wspierany przez polityki publiczne w Polsce, w odróżnieniu od na przykład samochodów osobowych czy samochodów ciężarowych. Praktycznie już jesteśmy po trzech dużych turach programu Zielony Transport Publiczny, w ramach którego samorządy uzyskiwały bardzo duże wsparcie dla nabycia elektrycznych autobusów. To dofinansowanie sięgało nawet 90%, więc jest to poziom dofinansowania zupełnie inny niż w przypadku programu Mój Elektryk czy prognozowanego programu wsparcia dopłat do pojazdów ciężarowych. Czy to jest za duże wsparcie? Moim zdaniem nie, no bo jeżeli mamy wydać pieniądze publiczne, to moim zdaniem przede wszystkim powinniśmy wydawać pieniądze publiczne na przedsięwzięcia, które służą celom publicznym, a komunikacja zbiorowa, komunikacja publiczna właśnie jest takim idealnym miejscem, gdzie można przekazać dofinansowanie. I samorządy z tego dofinansowania korzystają. Mamy oczywiście Warszawę, mamy Kraków, mamy Wrocław. Natomiast też mało kto wie, że oczywiście największą bezwzględną liczbę autobusów elektrycznych we flocie ma oczywiście Warszawa, która ma największą w ogóle flotę autobusów miejskich w Polsce. Ale największy udział autobusów elektrycznych we flocie obsługującej trasy miejskie ma Kraków i Jaworzno i Zielona Góra, te trzy miasta. A pierwszym miastem, które zaczęło wykorzystywać autobusy elektryczne w całości do obsługi jednej przynajmniej linii, to było Jaworzno i to był Kraków. I to było ładnych, ładnych parę lat temu. Jak spojrzymy na liczby, flota stopniowo przyrasta i mamy dobre perspektywy na kilka lat do przodu, ponieważ w Krajowym Planie Odbudowy zostały zabezpieczone dosyć znaczne środki na kontynuację wsparcia elektryfikacji transportu autobusowego. To, co mnie osobiście martwi, to to, że niektóre samorządy wybierają technologię wodorową.
gdzie dane z eksploatacji zarówno w Polsce i za granicą pokazują nam bardzo zły obraz, że jest to technologia, która w tej chwili jest najdroższa, czyli najdroższy pojazd i najwyższe koszty przejechania jednego wozokilometra przy takim rozwiązaniu, więc o ile samorządy dostają dużą pomoc przy CAPEX-ie, czyli przy kosztach inwestycyjnych, o tyle mam poważne obawy, czy sobie poradzą z wysokimi kosztami OPEX-owymi, czyli wysokimi kosztami operacyjnymi związanymi z bardzo drogim paliwem w tej chwili. Wodór kupowany przez operatorów to jest od 50 do 69 zł za kilogram, a autobus zużywa ładnych kilka kilogramów takiego wodoru na 100 kilometrów.